No i mamy całą ten rozjebany.
Co?
Panie, to, to panu tak spierdolił. No i nas goni teraz. Jak ja mam do niego strzelić, jak to jest na front działo?
O kurwa. Dobrze, że on nic nie zadaje dosłownie.
Jedź prosto, no prosto, lewo. W dół, z górki, nara.
A, jednak zadaje, jednak zadaje, jednak zadaje, jednak zadaje. O mój Boże. Jak się nas bije, to zadaje po dziesięć.
No i uciekliśmy mu prawie co. Może sobie da siana.
A ja na długo dość.
Ale czemu ty pod górkę wjeżdżasz? Oddawaj ster. Wy, wy, wypierdalaj. Wypierdalaj. Mówię ci, wypierdalaj. Ja, ja steruję, bo ty, kurwa, jak widzę, jak ty sterujesz, to mi się nie da. Jak coś, to możesz się rzucić na ten. Na poświęcenie mu. No i patrz, ja steruję, od razu jesteśmy kurwa kilometr za nim, się przed nim.
To dużo rzeczy.
No i S, tyle z powiedzenia na temat atakowania tych lwów. Nigdy kurwa więcej. W dupie to mam.